Na dyskoteki nie chodzę, to nie moja plansza. Razem z chłopakami na podwórku, na melanżach. Pośmiać się i wypić, i plastiku wypić. Na białej ławce, przy zielonej trawce freestyle odchodzi, aby rym się zrodził. Nasze ciężkie głowy dumnie oswobodził. A ja się tak staram, całego dziś zjaram. Tak od dobrych kilku lat się spalam. Lolki kręcąc, natury nie szpecąc, chemikaliami nie gramy z takimi brzydkimi foliami. Tak nie lubimy rozmawiać z pałami. Kiedyś jedny się przyczepił, oczy we mnie wlepił, przeszukał kieszenie i zabrał me natchnienie. Pałką przeobdarzył, uśmiech znikł na twarzy, wjebał mnie za kratę i na cztery osiem zamknął jak szmatę.
Zabrali mi gram, zabrali cały gram. Chciałem go spalić, chciałem go spalić sam. Zabrali mi gram, zabrali cały gram. Właśnie do tych kurw tym rymem gram.